Oraz... Aha, dlaczego nazywa się bursztynowa? No z prostej przyczyny to jest dodatkiem, jest takim zasadniczym w tej zupie, to jest nalewka bursztynowa i powiem dlaczego, z prostej przyczyny. Dawniej lodówek nie było, więc w jakiś sposób trzeba było przedłużyć trwałość zupy czy różnych produktów, sosów czy innych, więc wymyślono i dodawano nalewkę bursztynową z mocnego alkoholu i z pudru bursztynowego utarte jest i to jest tak jakby głównym składnikiem. No a również ten morszczyn to też jest taki jakby dodatek, który powodował, że bakteriobójcza działalność tego glonu jest, więc również a przy tym smaczny i aromatyczny. Ja nie będę już więcej na ten temat opowiadał, jest ulotka. Kto z Państwa będzie chciał, to dostanie tą ulotkę, a ja się biorę do roboty. Parę minut i tak. To jest najprostsza, najszybsza zupa na świecie.
Bardzo dziękujemy, drogi mistrzu. Pan Andrzej bierze się do roboty, można jak najbardziej patrzeć mu na ręce. Można, panie Andrzeju? No ba, no jasna sprawa. Ile mniej więcej potrwa przygotowanie tej wspaniałej zupy bursztynowej? Około 5 minut jeszcze, to w tym czasie my tutaj przeniesiemy się na scenę, gdzie mam nadzieję za chwilę obok mnie pani doktor Ela Zontak. Pani doktor, jest pani gotowa? Wchodzimy na scenę, a co? Konkursy i zabawy dla dzieci. Proszę korzystać z tego, co tutaj mistrz kuchni pan Andrzej Ławniczak przygotuje. Będziemy za chwilę tutaj z mikrofonem. Jeszcze popytamy państwa o wrażenie, jak to wszystko państwu smakuje. A póki co niech nam się dzieje w tych